Teraz w Lidlu. Wszystkie napoje Freeway 2 plus 1 za grosz. Freeway z Lidla. Twój ulubiony smak bardziej free.
Dobra. Chyba będzie już dobrze. <clears throat> O! A czekaj, zapomniałem zmienić <clears throat> klienta, sorry.
Ride with my boys, nie zahamuję na chwilę, suko. I ain't got no choice, moja grupa rośnie w siłę. Jeden pies, drugi wąż,
Jeszcze musimy sobie wysłać na Discorda.
Masz w jedną stronę bilet. Ride with my boys, nie zahamuję na chwilę, suko. I ain't got no choice, moja grupa rośnie w siłę. Jeden pies, drugi wąż, twoi ludzie to debile.
Suko, chcesz BTW,
Masz w jedną stronę bilet.
FTP to jest fuck the police. Ja mam parę sposobów, by nie dać się złapać im.
Ojej.
Ja mam wpajane to, że z nimi mamy beef.
Chyba, że się wysłało.
Na mnie maska to jak Scream, yeah. Pojebany Co week nie jestem trzeźwy.
Nie, nie wysłało się.
Parę chłopaków z miasta, my to nie dzieci z Bullerbyn. Nie ma miejsca na spanie, napierdalam bez przerwy. Ja zarzucam ten lek, by koić swoje nerwy. Jumping on a jet jak Pluto, bo lot tu co weekend. Bolej na od koniec gry rzucam za trzy jak Pippen. Ciekawe, co robią ci z góry, co jest ich wynikiem. Monumentalny movement, każdy tu jest zawodnikiem.
Ride with my boys, nie zahamuję na chwilę, suko. I ain't got no choice, moja grupa rośnie w siłę. Jeden pies, drugi wąż, twoi ludzie to debile. Suko, chcesz BTMO, masz w jedną stronę bilet. Ride with my boys, nie zahamuję na chwilę, suko. I ain't got no choice, moja grupa rośnie w siłę. Jeden pies, drugi wąż, twoi ludzie to debile. Suko, chcesz BTMO, masz w jedną stronę bilet.
Jeśli trzeba coś załatwić, wiem, że mogę jechać na te. Powiedz tylko teraz, jak boli robię deszcz i pier...
O! Już włączam. <clears throat> I witam wszystkich. Jakby coś, mówcie, jak będzie jakoś nie za głośno czy coś. W ogóle. Bo nie wiem, czy mnie będzie dobrze, czy słabo, nie wiem. Tylko chcesz BTW, masz jedną stronę bilet.
FTP to jest fuck the police. Ja mam parę sposobów, by nie dać się złapać im. Od gnoja mam wpajane to, że z nimi mamy beef. Tu no face, no case, na mnie maska to jak Scream, yeah. Pojebany algorytm, co week nie jestem trzeźwy. Parę chłopaków z miasta, my to nie dzieci z Bullerbyn. Nie ma miejsca na spanie, napierdalam bez przerwy.
Już się włącza Minecraft.
By koić swoje nerwy. Jumping on a jet jak Pluto, bo lot tu co weekend. Bolej na od koniec.
Z gry rzucam za trzy jak Pippen. Ciekawe, co robią ci z góry, co jest ich wynikiem. Monumentalny movement, każdy tu jest zawodnikiem.
Ride with my boys, nie zahamuję na chwilę, suko. I ain't got no choice, moja grupa rośnie w siłę. Jeden pies, drugi wąż, twoi ludzie to debile. Suko, chcesz BTMO, masz w jedną stronę bilet. Ride with my boys, nie zahamuję na chwilę, suko. I ain't got no choice, moja grupa rośnie w siłę. Jeden pies, drugi wąż, twoi ludzie to debile.
Suko, chcesz BTMO, O, ktoś był pierwszy.
masz w jedną stronę bilet.
Powiedz tylko coś nie tak, to zjedziemy cię jak szmatę. Skład nie zmienia się od lat, znamy każdą swoją wadę.
Już, chwileczkę.
Nie mówię tu o waszych teraz. Jak boli robię deszcz i pierdolą mnie zera. Jak Sonic Bunny spin nie obchodzi mnie ściera. Mówię od serducha, uczucia to wena. Ride with my boys i doceniam każdą chwilę.
Ride with my boys, nie zahamuję na chwilę, suko. I ain't got no choice, moja grupa rośnie w siłę. Jeden pies, drugi wąż, twoi ludzie to debile. Suko, chcesz BTMO, masz w jedną stronę bilet. Ride with my boys, nie zahamuję na chwilę, suko. I ain't got no choice, moja grupa rośnie w siłę. Jeden pies, drugi wąż, twoi ludzie to debile. Suko, chcesz BTMO, masz w jedną stronę bilet.
Dobra. O, włączył się Minecraft. Czekaj, jeszcze zmienimy, żeby... O. Krzyże nocą niska kola chodzi głos. Jestem kurwą i witam. Selekcjonuję po pośladkach z dużą precyzją, choć mi trudno z decyzją. Dookoła widnie panie, panie, panie. Chcę tylko jedno dla mnie, dla mnie. To co chcę to nie taniec, taniec, taniec. Dla mnie, dla mnie. Takie myśli po bani. Wyglądasz lepiej live niż na tym Instagramie. O! O Jezu, sorry. Proszę, mam życie wygrane.
Platynowe płyty na ścianach w penthouse'ie. W PL nadal zyski, choć zarabiam w klausie. Wysyłam tylko ścieżki na Spotify, Tidal, Apple Music, YouTube, a noszę designer.
O!
Chcę ten nowy monogram, szef butiku mi pisze. Jakbym piłkę nożną grał, w pierwszej, nie w trzeciej lidze. Tak wysoko, ale sam ciężko z zaufaniem jest. Całuję mnie w szyję, to może z wampirem.
Wybrzeże nocą niska kola chłodzi głos. Jestem kurwą i witam. O fuck.
Selekcjonuję po pośladkach z dużą precyzją, choć mi trudno z decyzją.
Dookoła piękne panie, panie, panie. Chcę tylko jedną dla mnie.
Dobra. Ufa. Sukcjonuję po pośladkach. Chodzi mi trudno z decyzją. Dookoła widnie panie, panie, panie. Chcę tylko jedną dla mnie, dla mnie, mnie. Wszystko to nie taniec, taniec, taniec. Takie myśli po bani. Wyglądasz lepiej live niż na tym Instagramie. Dobra. Kur, ale że 300 MM-sów mam. Wybrzeże nocą niska kola, chudzi głos, jestem. Widzę. Wszystko działa? Tak. Szef Putinga nie pisze. O, dobra. Wow. Kurde, zlagowało mi trochę. O, dobra. Wybrzeże noc. Czekaj, to... Nie wiem, czy tak działa. A nie, czekaj, nie. To... Sorry, jak trochę powiem, ale się wkurzam.
Dobra. Dobra, można lecieć, można lecieć. Na eventowym. No jest antylink. Albo raczej potrzebuję jakiegoś mini youtubera czy twórca. 4000 MS-ów. Chyba się niewydajnie robi. Jeszcze 16 TPS-ów. To jeszcze gorzej. Szerzej nocą niska kola chłodzi głos. Jestem holą i witam. I chyba wolę wyjść i wejść jeszcze. Z takim pingiem to ja nie chcę grać. Przyjrzyj nocą niska kola chłodzi głos. <clears throat> Sorry za takie. Miejmy nadzieję. O, dobra, działa. Rhyme, bo nie zahamuje na chwilę, suko. A ja joint, moja grupa to się wsi. To debile, suko, chcesz będę bom, może ją stroną bilet. Rhyme, bo nie zahamuje na chwilę, suko. A joint, moja grupa to się wsiła. Jeden pies, drugi bot, moje ludzie to debile, suko. Chcesz będę bom, może ją stronę bilet. Nie wiem, czy nie muszę zresetować sobie znowu. Miejmy nadzieję, że nie. Ej.
Indywidualnie muszę to. Ej, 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 ej. Tylko teraz jest już niby dobrze. Ajajaj. Dobra, czekamy.
O, włączyło się. Nice. Sorry za takie trochę. Wiecie co. Ej, czekaj. Kurde, daj, że to. Ale. O, dobra, chyba tu już nie mam MS-ów żadnych. O! Jeszcze to się musi załadować. O, robi się. Dobra. A.
No. Lamerek tu jest? Ej, kto mnie bije? Bartuś, nieładnie. I nie, bo ja dalej mam jakieś laki. Chłopie, jak mnie na... To był flamer? Flamer. No ja walę. Nie rozumiem, które jest prawdziwe, a które fałszywe. No mam... I co?